Czemu oni się walą? Przypał. Przypał! Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, ja jestem skkf. Dzisiaj tak trochę niewidzialnie. Po raz kolejny jesteśmy na kwadratowej masakrze. Moi drodzy, przypominam, że odcinki codziennie o 18, a live'iki codziennie po 20 i nie przedłużając, zaczynamy. Dobra, idę do Blaszki. Halo, jestem Blaszka, co się dzieje?
Halo, halo, czekaj, bo aktualnie oni mi stoją pod dworem tutaj. I nie wiem.
No ja widzę, przecież jestem obok ciebie.
A, siema.
<laughs> To siema.
I teraz jest taki, pisałem przed chwilą z Ewronem na msygy, bo jak wiesz, mam taką małą, no, spinę z Torkiem. Ale to tak trochę pół prywatnie, pół tego i ja muszę jakoś się, chciałbym, żeby wiesz, rozumiem, gang gangiem, ale Torek po prostu to już trochę przekracza, powiem ci, nawet prawa gangu.
Czekaj, stop, czekaj, czekaj, stop.
Tak, top.
No ty, Blaszka, się zaraz zapowietrzysz. Powiedz mi, czy oni ci grożą, czy ty słyszałeś głosy w głowie?
Ja tylko słyszałem głosy w głowie, oni mi jeszcze nie grożą. Na razie tutaj dobijam targu.
Czy widziałeś chociażby, nie wiem, miecz, łuk czy coś w ich rękach?
Jeszcze nie, jeszcze widziałem na razie w kurczaka Ewronie, ale czekaj, muszę...
No to co ty, gościu, masz schizofrenię.
<laughs> Ja mam schizofrenię, ja ci powiem, ja przez Torka mi psycha ostatnio sitting, naprawdę.
Dobra, chodź, chodź do sali obrad. Dobra, zaraz mi wszystko opowiesz. Zamknij drzwi, to oni tu nie wejdą. Patrz, problem zażegnany.
Dobra.
Chodź, usiądziemy sobie. Dobra, panie Blaszka, w ogóle zobacz, Zaha zniknął, bo 10 minut się nie ruszał, więc jak oni ci grozili, jak Zaha stał przez 10 minut w miejscu i go wywaliło za awka?
Tak, słucham. Tak. Ale wiesz, ja się tylko sugeruję tym, że Zaha i Ewron kiedyś się sklepali, co znaczy, dobra, ty ich sklepałeś, ale wiesz.
Oj, tak, tak. No, tylko wiesz, ja wtedy miałem czaszkę, a ty nie masz.
A wiesz, pierwszy raz robię umowę z Ewronem. Wiem, ale pierwszy raz robię umowę z Ewronem, co nie?
Mhm.
Trzeba zachować jak największe...
Czekaj, czekaj. Stop. Od początku.
Stop.
Powiedz mi na początku, o co chodzi z Torkiem? To chodzi o tą sytuację z Beaconem cały czas?
Tak, to jest cały czas Beaconem. On ciągle jest na mnie zły.
I co, i dogadywałeś się z nimi, żeby co?
Nie, on nie chce ze mną gadać, a ja chcę właśnie Ewrona, żeby Ewron się dogadał, pogadał z Torkiem, żeby Torek dogadał się ze mną.
Okej, ty rozmawiałeś teraz z Ewronem?
Jeszcze nie, Ewron dopiero do mnie przyszedł.
<laughs> No to czekaj. <laughs> To czego ty się, chłopie, boisz? Nie gadałeś z nimi, nie grozili ci, nie weszli na twoją, no na podwórko ci weszli.
Już weszli na posesję, tak.
To w czym jest problem?
Schizofrenię mam, ja mam schizofrenię, psycha mi sitting.
Czekaj, powiedz mi, po co ja tutaj przyszedłem? Przyszedłem cię bronić, pomóc w negocjacjach. Jak mam ci pomóc w negocjacjach, których nie ma?
Poczekaj chwilę, może niech się obudzą w końcu, to może zaczną się te negocjacje.
Dobra, to słuchaj, zawołaj mnie, jak coś się wydarzy, dobra? A jak coś, to pamiętaj, że możesz po prostu drzwi zamknąć.
Dobra. W sumie to racja, dobra.
Uważajcie. Chłopak głowy.
To przykro mi, Blaszka, no ale...
Ja mam schizofrenię.
No wołasz mnie po nic, no.
Schizofrenię już mam.
Jak coś się będzie działo, to wyślij mi SMS-a.
Dobra. Dobra, wyślę SMS-a pilnego.
Dobra, okej, to pa.
Dobra, okej.
No to niezły Blaszka, no. Po nic mnie zał. Oho. Zahaczaj, Blaszka. Wiecie co, ja wezmę potkę na niewidzialność i chyba tam pójdę popatrzeć, co się dzieje. Oj, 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 biedny Blaszka. Nie chcemy dramy, ale jakoś się dogadać. Dobra. <gasps> Zahaczaj spłonął? Czemu oni się walą? Czemu oni się walą? Boże, on już raz umarł w tym. On raz już umarł w neterze. Boże, jak te strzały lecą, jak jakieś upośledzone. Gonię go, gonię go. Gdzie on jest? A tu jest strefa radiacji w ogóle. Co jest? Ja mam lugole, mam lugole. Aha, właśnie ją wyrzuciłem, super. <laughs> Au! Nie dam bić blaszki. Tylko boję się, że teraz sam umrę. O fuck. Oh shit. Oh shit. O Boże. Przypał. Przypał. Przypał! Boże, czy ja w dobrą stronę idę? Boże, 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 żebym nie umarł z tym wszystkim. Tutaj jest to złote. To chyba jest... O Boże, żyję. Ale Boże. Ewron to jest głupi, że on poszedł do tego.
O, on jest głupi, że poszedł do Netheru. Halo, Blaszka.
Nie zabierałem.
Zostałeś uratowany.
Halo? Wiem, widzę, dziękuję. Ale tak, Zachę porobiłem, Ewron zaczął uciekać, gdy zacząłem...
Ja zabiłem Ewrona.
Ta widziałem, bardzo, bardzo super.
A wiesz, co on zrobił? On po raz kolejny poszedł do Netheru. A już raz wszystkie itemy w Netherze stracił.
Wiesz co, ja nie poszedłem za nim do Netheru, bo wiesz, jak jest moim Netherem, co nie? Że ja tam czasem...
O Boże.
Dziękuję ci, SK, bardzo, bardzo.
Gang borówek, au! Słuchaj, coś tak czułem, że jak odejdę, to oni się wtedy na ciebie sfokusują.
Au!
Wziąłem potkę na niewidzialność i do ciebie wróciłem. Oj, uciekanie do Netheru to jest najgłupsze, co możesz zrobić.
Jezu. Nie, bo stracił w ogóle cały set.
O Boże. Czekaj, ja muszę odpocząć, bo aż mi serce bije. W komisariacie jestem jak coś.
No, dobra, biegnę do ciebie.
Ty, ale on miał zwykły set diamentowy.
Ta, miał zwykły set diamentowy tylko.
To co jest?
No nieźle, no nieźle. A ja coś wiedziałem, że to może tak się skończy, co nie?
Boże, aż mi ciśnienie skoczyło i spodziewałem się czegoś takiego na samym początku. Gang XXL po raz kolejny porobiony.
No.
Halo, dzień dobry.
Hejka.
Hej, hej.
Co tam, wafel?
Rozumiem, rozumiem.
A ty idziesz do apteki teraz?
Tak.
Ja to też się przejdę.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry,
O, dzień dobry.
Dzień dobry.
witam.
Ja też dzisiaj mam sprawę.
Ja już tak?
Mhm.
Też? Dobrze, to
Tak.
Ja też.
zapraszam.
To ja pójdę...
O, wszyscy?
A, bo my do szpitala.
Tak?
Tak, chodźmy.
Tak, my do szpitala, tak. Wszyscy mają sprawę do mnie. Dobrze, jestem przygotowana dzisiaj. Mam nowy lek. <laughs> Także tak,
O?
O?
nowy lek, tak.
Czy to Pawulonik?
<laughs> Jeszcze nie, niestety jeszcze nie, ale jest też dobry, ekologiczny, słuchajcie, także spoko, lecimy, dobra.
Mhm.
Gdzie jest pan policjant, bo ja chciałam zgłosić w ogóle przestępstwo po wczorajszym.
No właśnie, z tego co słyszałem, to pan szeryf się już zajął tutaj pewnym morderstwem.
No. Tak? Już ściągam, o tak. Tak?
No.
Właśnie.
Więc mam nadzieję, że dzisiaj ta sprawa zostanie wyjaśniona
Tak, tak.
Tak!
do końca.
Dokładnie. Dobrze, ale dobrze, pierw zajmiemy się pacjentami, dobra, <laughs> zapraszam.
Dobrze, proszę pani Cedi, to ja mam taką sprawę.
Tak? O, tak, o, tak.
Ja mam na sercu aktualnie czachę i ona mi strasznie na sercu leży. Czy pani ma jakieś takie dobre lekarstwo na to?
Ja mam miecz, nie no. Naprawdę, pan, tak, pan ma czachę, dobrze, to ja mogę pana tutaj, no coś poradzić mogę.
Wie pani, dobry przeszczep serca
Dobrze.
A
nowego.
Przeszczep serca, dobrze.
gdzie ty, Blaszka, jesteś?
Właśnie.
No idę do szpitala właśnie.
O, pan ma, o, dobrze, czekamy na pana.
Bo ja mam w sumie ten sam problem. Też mi
No ale
No.
czaszka leży na sercu.
ja na zastrzyk, miałem obiecany.
Dobrze, dobrze.
Chciałbym się jej pozbyć w jakiś sposób na to lekarstwo, jakkolwiek.
Dobrze.
A to chyba musimy na salę operacyjną, co?
Ech, no proszę pana. Tak, to musimy na salę operacyjną, tylko zbadam serduszko. Proszę tutaj, bo ja mam tutaj stetoskop, jak widać, tylko nie wiem, czy widać.
O, o, o,
O, to jest, badam, czy dobrze
Tak, jest,
widzę, widzę.
pika.
no.
Tak, tak, cicho, cicho tutaj.
Puk, puk. No właśnie naciśnienie to ja mam po dzisiaj, proszę pani pielęgniarko, tak.
Dobra, gdzie jest sala operacyjna? Naciśnienia, tak, aha, dobrze. Gabinet, jejku, co to ma być w ogóle?
To chyba u góry jest sala.
Ten szpital, jejku, dobrze, przepraszam, ja się jeszcze nie orientuję po prostu, no. Ja jestem po wczorajszym szoku, w szoku, dlatego właśnie.
Tutaj jest sala operacyjna.
O.
O, to pan się lepiej
Wujek też mogę?
Proszę wszyscy rączki umyć.
orientuje. Dobrze.
O, dobra. Pyk, pyk, rączki umyte.
Pyk, pyk.
No a co umyte?
<laughs>
5 minut lekarz myje.
Dobrze, tak, a to trzeba czekać. Sobie może załatwię, dobrze. Nie martwcie się, nie jestem za...
O, jaka sala. Kładź się,
O!
O.
Blaszka.
Wow!
Dobrze.
Chciałbym, czekaj.
Proszę pana, ale to będzie bolało.
Nie mogę. Potrzebuję...
Przepraszam, czy to jest sedes?
<laughs> Chyba tak.
Ja mogę prosić
Bidet.
Tak.
bóstwo o noc. O noc.
Tak.
Ale chyba i tak się tu nie położysz, wiesz?
O ja...
Nie no, mogę właśnie.
Właśnie, no można.
<gasps> O Boże. No to może musimy poczekać na noc.
Dobrze, to musimy poczekać, ale to będzie boleć, panie Blaszko.
Oj. To musimy poczekać.
Tak.
Ale powiem ci, że słoneczko już zachodzi.
Spokojnie.
Ja mam ten sam
Tak, tak.
O.
problem co Blaszka, nie? To ja poczekam, aż
Ale tak?
No i...
Przez serduszko, dobrze, dobrze.
Blaszkę się wyleczy.
Tak, serduszko te same.
Tak. Blaszka, bądź dzielny, wszystko będzie dobrze.
Bo trochę będzie musi boleć. Tak, będzie wszystko dobrze, proszę pana. Proszę się nie martwić.
Dobra, lecimy z tym koksem. Niech pani daje, niech pani nie gada, bo już się stresuje, niech pani da.
Dobrze, dobrze. 3, 2, 1. A!
O!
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 Tak, już spokojnie.
Wyleczony?
Tak, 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 zdrowy, już spokojnie.
Wyleczony? Zdrowy?
Ojejku, proszę pana. Dobrze, wszystko jest dobrze, niech pan trzasz.
O Boże! Chyba jego
Żyję!
Ty.
dusza mi się wciągnęła we mnie, Boże.
<laughs> Co się dzieje?
Halo?
Proszę pana, spokojnie.
Sklonowaliśmy się! Co to za jakiś szatański wynalazek?
Ojejku, co się tutaj się...
Wujek, co się stało?
Jejku.
O nie.
Sklonowała nas.
Tak, tak, ja mam aż takie...
Co się stało?
O Boże.
Nie wiedziałam, że jestem też szamanem. Widocznie tak, widocznie jestem szamanem.
Bo, przepraszam, bo ja też mam problem z tą czaszką straszną, ale proszę poczekać.
Tak, tak. Nie ma sprawy.
Co to za strzykawa wielka?
<laughs> O, to taka duża.
Pytanko mam takie, czy po tym zabiegu jakąś miksturkę się wypija, żeby coś tam zregenerowało?
Tak? Mam marcheweczki. Mam na razie marcheweczki, gdyż tutaj muszę sobie niestety asortyment jeszcze uzupełnić, bo w szpitalu niestety jeszcze nic nie ma.
Aha.
Tak, to ja muszę sama po prostu.
Dobrze, a jest tu gdzieś jakaś przebieralnia, że mógł zostawić gadki?
Ja strajk zrobię. Dobrze, jak właśnie, proszę pana, właśnie to jest taki, tutaj jest przebieralnia.
Gdzieś chyba była, ale jakaś taka ze skrzynką.
Chyba była, tak.
O, u ordynatora się może rozbiorę. Mógłbyś Blaszka nie podglądać?
Dobrze, dobrze.
Dobra, już nie patrzę, nie patrzę.
Bo ordynator chyba jeszcze tu nie pracuje.
Ej, ale siebie mogę chyba podglądać, co nie?
No, weź, Blaszka! Jaki jesteś natrętny.
Ojejku.
No siebie mogę chyba, tak?
Weź już przestań. Dobra, już, jestem gotowy.
Dobrze, okej, dobrze, zapraszam.
Proszę, mam nadzieję, że to nie będzie.
Zapraszam, zapraszam.
Bo ja nie, ja się boję.
Dobrze, proszę. Nie, niech pan się...
Ja się boję.
Daj, potrzymać cię za rączkę, chodź, chodź, chodź.
Proszę, proszę. Za rączkę, proszę potrzymać.
To na uspokojenie, tak?
Za rączkę.
Tak, na uspokojenie, proszę się nie ma się co martwić, nie ma się co martwić.
Ale wujek, czekaj, bo twój synek chce tu przyjść.
Dobra, noc się skończy, waj, syna i tak mnie nigdy nie
Dobrze.
Daję.
kochał!
O, przepraszam, proszę pana.
Szybko! Proszę, proszę to robić.
Co jest?
Nie mogę. Ojejku, dobrze.
Oj.
A, spokojnie, nie ruszać się, nie ruszać się.
O.
O nie, co się tutaj dzieje? Nie mogę.
Ale boli, au!
O, spokojnie, nie, proszę, nie, nie, nie.
Oj, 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 aj!
Oj.
Ojejku, to bolało, tak, tak.
O!
Ojejku, proszę pana.
Ojej.
O!
Wszystko będzie dobrze, wszystko będzie dobrze, niech pan się nie martwi.
Ojej.
O!
Proszę bardzo, tutaj dla pana marcheweczka. Żyje pan, żyje pan?
O Boże, dziękuję. Chyba tak. I powiem, że nawet czaszka mi przeszła, ale pani jest cudowna.
Tak? O, dziękuję, dziękuję, proszę pana. Proszę tutaj jeszcze, dzień dobry.
Halo! Co tu się dzieje?
Boże.
Co?
Operację robimy.
Operacje są.
Tak.
Starego mojego zabiliście? Co wy robicie?
<laughs> Dzień dobry.
Ale z ciebie syn, nawet cię nie było w tej trudnej chwili.
To była operacja. Właśnie, gdzie ty byłeś, jak ojciec
Właśnie.
W takiej trudnej chwili.
leżał na stole operacyjnym?
Srałem!
Ojej.
Kuzyn z innej wyspy musiał przyjść, a ciebie nie było.
Super.
Mam rozwolnienie, ojciec, od wczorajszej akcji.
O Boże, to idź do pielęgniarki.
To proszę tutaj, proszę.
O nie, o, co?
Proszę tutaj, proszę. I marcheweczkę, proszę, proszę.
Niech ci zrobi gastroskopię.
To leczniczy kelp?
<laughs> Tak, tak, to jest to.
Ja myślę, że bez gastroskopii się tutaj nie uda. No
Nie, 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 ja
Dlaczego? Nie?
ten kelpik już nie
podziękuję.
Podziękuję pan.
działa. Nie ma, dziękuję.
Tak.
Ja jestem twoim opiekunem prawnym, także ja za ciebie odpowiadam.
No, ojciec!
Mój syn potrzebuje gastroskopię, ma srakę od tygodnia, proszę pani.
Ojejku, proszę.
Przepraszam,
Co?
Oj.
Nie, nie, nie.
rozwolnienie.
Dobra, proszę się wypiąć, niech pan się pan <laughs>
No, Neuracht,
Nie, nie, nie.
zobaczy.
wracaj na salę.
Proszę nie.
Proszę się wypiąć, proszę pana.
Nie, nie wypnę się.
Wracaj na salę.
Nie, <laughs> Nie, nigdzie się nie będę, nie będę się nigdzie wypinać.
Gdzie on jest? A tutaj jest, proszę. Niech pan, nie, no proszę wypiąć się, wypiąć się.
Nie będę się nigdzie
Szybko, szybko.
Neuracht.
wypinać.
Niech pan się nie wstydzi.
Proszę go tutaj do
Ojciec.
Do
izolatki szybko, właśnie,
Nie,
izolatki, w tej
do izolatki.
nie, nie, no.
chwili, do izolatki.
Co wy, oszaleliście? Bo skaczę!
Dobra, bierzemy go.
Neuracht. Neuracht, przestań.
Nie, nie,
Wróć tu.
No, proszę pana, tak.
nie,
O, że on chce skoczyć.
Nie!
nie, nie,
Skacze?
Proszę pana, nie!
ała!
Jezus!
Ojejku, co się tutaj dzieje?
Przeżył!
Skoczył z czwartego piętra.
Przeżył? Ojejku.
Jak tak mógł?
Mocny człowiek z niego jest.
Ała, moja noga, co się dzieje?
Proszę pana, już lecę!
O Boże.
Lecę! Gdzie pan jest?
Nie, nie, wszystko już jest okej, proszę nie podchodzić.
Nie, spokojnie. Niech pan się...
Nie, nie, nie.
O Boże.
<laughs> Niech pan się nie martwi.
Jezu.
Marcheweczka. <laughs>
O Boże.
Proszę pana, o, może pana to uspokoi.
Zabrała pani marchewkę.
Uspokoi pana to? Proszę.
O Boże, nie pokazuj mi tego.
Lepiej już? Lepiej już? Proszę zobaczyć.
Błagam, nie.
Lepiej już?
Nie, nie, nie.
Ja już, niech pan się nie martwi. Niech pan się poczuje jak w domu.
O Boże, stary w dwóch obliczach. Mój stary jest kobietą.
Niech pan się poczuje.
Co tam się dzieje?
Co się stało?
<laughs> Lepiej?
Kto mnie woła?
Teraz lepiej.
Przecież ja jestem w szpitalu, halo.
Ale co tak na dworzu chce pani mi tutaj w tyłek coś wsadzić?
Ojejku, dobrze. Ale trudni, dobrze, trudni ci pacjenci, zapraszam, zapraszam.
No.
Niech pan się nie martwi. Niech pan się nie martwi. Dobrze, spokojnie, będzie wszystko dobrze. Tutaj nawet mamy ciasto gdzieś. Proszę zjeść.
A gdzie jest moja marchewka?
Nie można.
No, Neurachcik, chodź, chodź, ja cię zaprowadzę, chodź.
Marchewkę, proszę, marcheweczka. Dla pana marchewkę. Właśnie, za rączkę, za rączkę.
Chodź.
Gdzie?
Tak.
Gdzie?
Chodź, tam na pięterko wyżej. Chodź tu, Neuracht,
Proszę pani.
Tutaj jest.
prędko.
Tutaj, o, tutaj jest. O,
Chodź tutaj.
Gdzie tu?
o, tak.
Gdzie tu?
Tu, nie tu, tu, za marcheweczką.
<laughs> Tutaj.
Czemu sala operacyjna ma krany tutaj?
Tutaj.
No proszę pana, spokojnie.
Żeby umyć ręce. No chodź tutaj, tutaj masz marcheweczkę.
Zapraszamy.
Wejdź tam.
Chodź, chodź, nie wstydź się.
No dobra, idę.
Chodź. Nic <laughs> nie zrobimy.
Wejdź do środka.
Tak, tak, okej, dobrze, już. Dobrze, uff.
Co jest?
Czekaj, może ten napis, a nie możemy.
Po nim. O nie, no nie. No i teraz będzie spokój.
Myślę, że musimy tego tu zostawić na chwilę, no.
Tak, tak, <laughs> chyba musimy.
Czym? Co?
A teraz może po policjanta, nie wiem, żebym...
Tak, spróbujemy na policję pójść.
Tak, tak, spróbujmy na policję, to jest dobry pomysł.
Co się dzieje? Halo?
Spokojnie, będzie wszystko dobrze.
Synek, przyjdziemy po ciebie, spokojnie.
Tak.
O co chodzi? Zamknęli mnie w izolatce, no bez jaj.
Spokojnie, proszę pana, to jest dla pańskiego dobra.
No posrało was, wypuśćcie mnie, no. Co to, więzienie?
No
Nie,
Szybko, na
nieźle.
nie, to jest...
komendę. Pan komendant mówi, że dopiero za 15 minut
Pomocy, tu się pali! Ej, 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 ej,
Ojejku.
będzie.
ej, czemu się tutaj pali?
Jejku.
Halo? Ej,
Halo?
Boże, on chyba szpital podpalił.
czemu się pali? Czemu się tu pali?
O mój
Ej,
Co pan robi?
Boże.
Nie, nie, nie szpital!
weźcie, czekajcie, no proszę pomóc!
Nie, tylko nie mój... Nie. Proszę pana.
Co się dzieje, ej?
Ale żeby szpital podpalać...
Ej, ale
Halo
O, tak nie
to
Neuracht, już do ciebie
może być.
o co chodzi?
biegnę. Spokojnie, czekaj. Ugasimy to razem. Ogień to jest żar, żar mojej miłości do cyby.
Ja nie wierzę. Co się dzieje? Ej, ale nie powinno się zapalić.
Czekaj, Neuracht, już jestem. Halo, czy ty mnie słyszysz?
Halo?
Okłamał nas! Kłamał nas!
Dobrze.
Gdzie on?
Ścigać pacjenta!
Nie no, <laughs> nie dotykaj mnie.
Czekaj! Szybko! Szybko za nim!
Boże, psychopata uciekł!
Dobra.
Jaki
Gdzie jest
Ijo, ijo, włączam.
psychopata, twój syn?
szeryf? Mój syn oszalał, wybiegł ze szpitala.
Szybko!
Stój!
No nie, zostaw mnie, do izolatki mnie
Neuracht, stój!
Gdzie on jest?
wsadzacie. Coś się dzieje, powalone.
Potrzebujesz pomocy!
A ty potrzebowałeś? O co ci chodzi, chłopie?
Potrzebujesz pomocy,
Opanuj się.
Już!
Neuracht!
Proszę pana.
Nic nie potrzebuję, a w szczególności żadnych...
Wróć do mnie, Neuracht!
Ijo, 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 ijo. Karetka przy życie jedzie i
Neuracht,
Tak,
karetka.
przestań, no stój!
lecę.
No nie, nie, wsadzacie mnie do jakiejś klatki.
Proszę pana.
Neuracht, porozmawiajmy, dobrze? Zatrzymaj się.
No to nie podchodź.
Halo,
Dobrze, stój.
Nie.
Nojrach, stój!
Ej, co to jest?
Neuracht, słuchaj.
Matka? Ej, zobacz,
Nojrach!
Gdzie jest? Gdzie oni są?
matka jest.
Nojrach!
Ojciec, matka jest.
O Boże, matka, weź mu przemów do rozumu, bo on uciekł właśnie z izolatki.
Nojrach, to tak musi być. Trzeba cię wyleczyć, tak jak ojciec mówi.
<laughs>
Innej opcji nie ma.
Właśnie, tak.
Co?
Właź stamtąd i się nie wygłupiaj.
Proszę, proszę się nie zbliżać. Proszę się nie zbliżać.
Nie krzycz na panią. Nie
Uwaga, on ma broń!
Proszę.
On ma broń!
krzycz na panią.
O nie, o nie!
On ma broń?
Proszę pana, uspokoić się, uspokoić się.
Uspokój się, synek. Złap mnie za rączkę.
Wyjdź!
No, nie bij matki!
Przecież on chce mnie nie złapać za rączkę, a za co innego.
Matkę? Matkę?
Rękę na matkę podnosi, no nieźle, no
Blaszka.
Na
Blaszka,
nieźle.
matkę?
odejdź.
Proszę
Matka, powiedz
Odejdź.
pana.
mu coś.
Zastrzyk szybko, uspokajający, o.
Ała!
Już, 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 spokojnie. Już jest dobrze? Proszę pana.
Szybko.
Na matkę rękę podniósł.
Neurachcik, poczekaj.
Szybko, szybko. Dostał zastrzyk już, może powinien lepiej. Nie, to nie! Szybko! Nie!
Górę!
Proszę pana!
Neuracht, trzymam cię, chodź.
Proszę pana!
Mój synek.
Trzymam cię, wypływamy.
O nie!
Synek, do góry, do góry.
Chodź, chodź.
Góry.
Trzymam cię.
Szybko!
Chodź i do brzegu. Chodź, ja cię trzymam tutaj za rączkę, chodź.
Szybko! Spokojnie.
Chodź.
To jest chore! Ale co tam?
<laughs>
To jest tak posrane.
Co jest posrane? Posrane to jest twój problem, z którym nie chcesz sobie poradzić.
Idź, synek, idź, synek.
Od kiszek się zaczyna, a kończy się na głowie i masz potem posrane pomysły cały
Powoli.
Albo majtki.
czas.
Ojciec, stuknij go trochę w plecy, żeby tą wodę wypluł.
Proszę, spokojnie, proszę, proszę się uspokoić, naprawdę.
Dobra, odkasznij.
Oddech i wydech.
Weź odkaszlij.
Pan oddycha, pan oddycha, tak, tak, tak. I na dół, tak. O, szybko, o!
Chyba
O Boże.
Sztuczne oddychanie.
płuca wypluwa. Płuca wypluwa.
Szybko, matka.
Szybko.
Sztuczne oddychanie.
Szybko.
Dobrze, chodź tu.
Resuscytuj synka. O Boże.
Ojej.
<laughs>
Boże, twarz mu gnije, zielony się robi.
Chyba pani nie umie.
O nie, znowu się topi.
O nie.
Wypływaj, Neurachcik, nie świruj już.
Wypływaj.
Ojejku.
Znowu się topi.
Jak się...
Widzisz, jakiego debila spłodziłeś?
O Boże, się jeszcze... No.
Był adoptowany.
Ja mówiłem, że to jest ciężkie dziecko, ależ tak.
Wiedziałam, że konie są lepsze. Wiedziałam. Wiedziałam, że konie lepsze.
<laughs>
O Boże.
Jejku.
Wiedziałam, że Mustang będzie mądrzejszy.
Ja
Nie chciałeś konia w domu? Masz syna i widzisz? Widzisz, jak ci się kończy?
myślę, że bez Ciśla to
<laughs>
A mogliśmy mieć konia.
nie damy rady sobie.
Nie, nie dam rady. Co tam dzieje?
Przepraszam, co tu się dzieje?
No właśnie.
Proszę podejść do mnie.
Dobrze, ale to ja stoję przed szpitalem, tak jak pan chciał.
Proszę wejść na górę.
Wejdę, oczywiście, wejdę. Już, idę.
Ale co tu się dzieje? Czy on chce skakać?
Znowu?
Nie skacz! Pan jest na którym piętrze? Proszę mi tylko powiedzieć.
Boże, mówiłem do izolatki, dopóki lekarz psychiatry nie przyjedzie.
Pan jest na... O, dzień dobry.
Przecież on sobie krzywdę zrobi, a ma dopiero 13 lat.
Spokojnie.
Przepraszam, gdzie wy jesteście?
Chodzi operacja, tak? Jesteśmy w moim gabinecie, zapraszamy.
Szanowna pani, ja mam jedną rzecz do powiedzenia, bo to już jest naprawdę przesada.
Tak? Tak? Tak.
To się nie ma co pierdolić, siata na łeb i do piachu.
<laughs>
Dobrze, ale może pan chciałby ze mną porozmawiać o czymś, bo jestem lekarzem od debilotronopii.
Pan?
Proszę spokój, naprawdę, bo też...
Boże, Nojrak, no naprawdę.
Nie no, proszę pana, chyba
Słucham cię, ojcze.
Ty już nie kontrolujesz się.
potrzebujemy...
No przestań!
Nie, trochę...
Jak to?
Proszę mu zatkać coś.
Synek, byś się wstydził.
Przecież ja nic nie zrobiłem, to ty, ojciec, chodzisz z tą poduszką i pani Cedi podłożyłeś pod dupę.
Jaką... Co ty gadasz? Przecież pani stoi na oparciu jak jakaś psychopatka, no.
No.
Co się dzieje w tym szpitalu?
O, widzisz? I sobie.
Co tu się wyprawia? Syn bez opieki dorosłego.
Moment. Jaki syn?
Nie zapominaj, że jestem twoim ojcem, masz 13 lat. Ja wiem, że dorastasz, myślisz, że jesteś nie wiadomo kim, ale nie możesz sam przebywać.
Ojciec.
A ty, Blaszka,
Włosy.
Proszę pana, musimy porozmawiać.
idź.
Jedna sprawa jest.
Tak.
Ja już mam tego dość, po prostu. Proszę pana, pan się za bardzo tutaj rządzi. Potrzebujemy ordynatora. Ja zgłaszam swoją kandydaturę.
To żaden pan, to zwykły gówniarz, 13 lat ma.
Ordynatora.
Ja zgłaszam swoją kandydaturę na tutaj ordynatora, proszę państwa.
Już mi włosy rosną na klacie, ojciec.
Tak.
Ta na klacie, chyba jak sobie
I
Bo...
przykleisz.
też twoje łono. <laughs> Dobra, nic.
Boże, no ja mówię, jego tylko do izolatki można,
Tak, tak.
No.
no. Przecież on jest jakiś opętany.
Ojejku. No widzę, no troszkę.
Ojciec, moment, rozmawiam z panią Cedi, tak?
Spokojnie, dobrze.
No przecież słyszę, ale jak rozmawiasz?
Pan?
Jak cię mówiłem? Proszę pani, ładnie powiedz, no.
Przecież rozmawiam.
Ładnie.
Jest ojciec.
Ale jesteś... Powiedz, proszę pani, tak ładnie jak cię uczyłem.
Nie. Nie, aktualnie o posadę, star.
Powiedz, powiedz.
No żebyś ty za chwilę czegoś nie powiedziała.
O posadę? Kto zatrudnia 13-latków w szpitalu?
No, do debilotronofobii.
To pan ma 13 lat, to pan skłamał w CV.
Nie mam. Cedi, nie, chodź tu,
To ile pan ma lat?
Ma 13
chodź tu,
Dobrze, idę.
lat.
Ma 13.
chodź tu, Cedi.
Naprawdę? Ojejku.
O, pani się manipulować daje gówniakowi.
Nie, cicho, nie. Mój ojciec, który mnie zaadoptował, myśli, że mam 13 lat, bo dzięki temu mamy zniżkę we wszystkich restauracjach w mieście i dodatkowo 1000 plus, dzięki któremu dostaję tą forsę, ale cicho, cicho.
Dobrze. <gasps> Tak? A ile pan ma lat? Proszę powiedzieć.
20, 21.
Ojejku, to pan...
21? O Boże.
No faktycznie tutaj, no.
Ale ojciec trochę jest ślepy i nie widzi niektórych rzeczy.
Aha, no rozumiem, rozumiem.
Głuchy też jest czasami, ale kontynuując, to oczywiście niech to zostanie między nami.
Ojejku. Tak? Tak, słucham.
Nie mów mu o tym, ale zostaje to między nami i Oczywiście mogę być, myślę, że zatrudniony.
Tak, tak. Dobrze, dobrze. Oczywiście, oczywiście. O,
Witam.
O, dzień dobry.
dzień dobry.
I co?
Dzień dobry.
Tak, już, tak.
Tak, jest wszystko dogadane.
No już. Tak, wszystko dogadane.
Wszystko, czyli co?
No wszystko.
To znaczy, jestem zatrudniony, pokazałem te papiery i pani powiedziała, że
Tak, tak.
Co pani
Mhm.
nie ma żadnych zarzutów.
13-latka zatrudnia?
Proszę pana, ja sprawdziłam i on ma 21 lat, tak, tutaj na papierach.
Co?
Tak, tak mi 21.
Ile? Przecież jakby on miał powyżej 18 lat, to ja bym go nie mógł adoptować.
Ale ma 21, tak.
Boże, czy to prawda?
Tutaj już.
On mówi, że nie, to ile masz lat?
No, ojciec, tak naprawdę to mam 15.
To od 16 już, tak, od 16 już
No to wciąż nie możesz pracować.
Od 16.
można pracować, to powiedzmy, że masz 16.
16 mam.
A to chyba na jakąś 1/4 etatu z mopem mógłbyś latać.
<coughs>
Jaką niby funkcję dostał?
No właśnie.
Ojciec, jestem lekarzem od debilnotrofobii.
Lekarzem?
Tak.
Lekarze.
Boże, jedyne co ty umiesz, to w dupie grzebać, to może ty zostań tym, proktologiem.
Też! Ale ojciec jeszcze potrafi inne rzeczy.
Nic nie potrafisz, do domu wracaj, lekcji nie zrobiłeś.
No jak to? Przecież szkoły nie ma. Dobra, ojciec.
Dobra, no mów, mów.
Widzisz? Mianowicie widzisz, co to jest?
No, gabinet.
Tak, wiesz czemu się tutaj wkręciłem?
No.
Pamiętaj, że lekarze mają najlepsze chody na serwerze, a nasz gang borówek. Ojciec, potrzebujemy tutaj tego miejsca.
O, Jake. Może żelazo odda w końcu.
Potrzebujemy tego miejsca i musimy mieć tutaj... O, przepraszam. Musimy mieć tutaj...
No czekaj, bo nie wytłumaczyłeś, jaki to ma sens. Bo moim zdaniem to nie ma sensu.
Jaki to ma sens? Ma sens. Mianowicie pomyśl o tym, że do lekarzy przychodzą osoby z różnymi problemami, a lekarz ma tak zwaną lekarską ciszę, czyli nie może nic nikomu mówić.
Tajemnicę lekarską.
Dokładnie.
Mhm.
I niektóre osoby mogą do mnie przyjść.
No to super. Dowiesz się czegoś, czego nie możesz nikomu powiedzieć. Sztos.
Ojciec, jesteśmy w gangu borówek.
Ty to jesteś bystrzak, wiesz? No.
Co jest ważniejsze? Nie powiedzieć czegoś gangu borówek, czy nie mówić czegoś całemu światu?
No w sumie to nie wiem.
Chyba... No właśnie. Po prostu...
Dobra, przejdź do sedna.
Proste. Mamy tutaj miejscówę załatwioną. Mamy załatwioną darmowe leczenie. I mamy dodatkowe informacje wszystkie z serwera.
Mhm.
Wszystko mamy tutaj, jak na tacy.
Okej, dobra, to jak ktoś do ciebie przyjdzie, to zobaczymy.
Witam.
O, dzień dobry.
O, dzień dobry, dzień dobry. Proszę przestępstwo.
Zapraszam na komisariat.
Dobrze, Ania.
Glina chyba trochę zmęczony.
Zmęczony pracą.
Nie, bardziej stiltowany. Tak, wie pan.
O! A, co się stało?
Także proszę mnie dzisiaj nie denerwować, bo kary będą srogie. Problemy, wie pan? Problemy w rodzinie mam.
Aj, no, no, no.
Tak to jest, jak stary policjant przychodzi po służbie, wiesz?
A, żona pewnie bez obiadu czekała.
Oj, tak, tak. Słucham.
Co z użytkownikiem Jake, który miał wczoraj oddać żelazo albo przedwczoraj nie oddał?
Jak... Mhm.
A jest dzisiaj, jest dzisiaj.
O, właśnie, on się pojawił.
Może szybki teleporcik do celi w sprawie składania zeznań.
Nie żebym mówił panu, jak wykonywać robotę, ale to jest naprawdę uciążliwy człowiek.
O!
Tak, na 9 lat i 12 miesięcy zamknięty.
O!
Już proszę się nie przejmować.
O!
Uuu.
No to ładnie.
Oj.
Szybciutko.
Załatwione.
Szybka sprawa.
Gdzie żelazo?
Do paki ze złodziejami, dobrze!
Krótko z nimi!
Essa, trzymać go tam!
Krótko z nimi!
Tak.
Na smyczce!
A dobre chłopaki patrzą na świat za krat.
Dobre chłopaki za krat, dokładnie.
Ładnie.
Jakbym to słyszał gdzieś.
Ale czy takie dobre jak za kratami? No nie wiem. Co on tam gada? Godzinę i 8 minut na zwrot całości.
Mhm.
Mhm.
Czyli do północy.
Tak, witam. Już tak. No jeszcze niestety ze względów zdrowotnych pokazał mi takie stosowne orzeczenie, że nie mógł wczoraj. Ma godzinkę i 8 minut, żeby oddać całość.
O Boże, a to się ciągnie i ciągnie jak telenowela brazylijska.
Ciągnie i ciągnie, niestety. Najważniejsze, że być może rozwiążemy tę sprawę. To jest najważniejsze.
Tak.
Tak, otóż to.
Ale straconego życia już nikt nie zwróci.
Dobrze, ja uciekam na spoczynek, bo mam problemy straszne dzisiaj zdrowotne, sraczka i te sprawy, więc do widzenia.
Tak. Dobrze.
Oj.
Do widzenia.
Do widzenia.
Znamy ten kłopot.
Oj, oj.
Boże, jeszcze <laughs> idźmy
O, jest.
Nie.
Jezus.
stąd.
A się nogawicą.
Boże.
A, ale gazownia się zrobiła.
Nogawką do buta mi wpadło.
O Jezu, nie.
O Jezu, nie.
Muszę bez butów.
O Boże.
O, o, fu.
Jezu.
Macie, przepraszam, pożyczyć łódkę, bo nie chcę pobrudzić chodnika.
Proszę.
Oj.
Oj.
Dziękuję, popłynę łódką, nasram najwyżej do niej.
<laughs>
Jakąś drachę pan za sobą zostawia.
O,
O
O Boże.
fuj.
nie.
Proszę pana, może marcheweczkę tutaj, o.
Fuj, to wylatuje z łódki.
A może węgielek aktywny pani ma? O Boże!
Chyba.
O Boże, uwaga!
O matko!
O,
O Jezu.
Nie!
Nie!
Pani pielęgniarko!
nie.
Oj, przepraszam.
Jejku, jak wyleciała.
Ojejku, prawie umarłam.
Ale fikła.
O Boże.
Dobrze.
Jakiego fikoła walnęła salto w powietrzu.
A pan w ogóle na wizytę?
Chodź, Neuracht, wyzwanie. Wchodzimy wszyscy na górę i skaczemy, tam jest woda na dole.
Okej.
Okaże się, kto jest godzien. Nie wiem czego, ale ktoś na pewno jest. Dobra, ja wam średnio ufam, będę tutaj stał.
Dobra.
To co, skakać mamy tam?
Nie, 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 nie!
Boże. O mój Boże.
O nie.
Ojeju.
<laughs>
O nie.
Co?
O nie.
Dobra, Blaszka, jesteś jedyny u góry.
Co? Ojoj.
Widzisz tam taki żółty kwadrat, musisz tam trafić.
O nie.
Let's go. Nie trafię!
No prawie.
O nie.
<laughs> Ja pierdzielę.
Dobra, ja trafię.
Ej, w żelowcy jestem. A nie, uff.
Szybko moje rzeczy idę.
Ja trafię. Uwaga! Lecę.
A ja się w szpitalu odrodziłam tutaj już.
Ja też.
O!
Też?
Ale pogers.
Jestem szef.
Powiedz, że trafił.
Jestem szef.
Ojejku.
Ej, dobra, mogę skakać?
Dawaj, Neuracht.
Czy mogę?
Ja nie.
<gasps> Ty to patrz, obydwoje trafiliśmy. A Cedi skacze?
Dobrze. Cedi?
No to jeszcze raz mam skoczyć? Dobra, okej.
No nie, no to był skok jakiś wstecz, no trzeba do
No, ja jeszcze raz skoczę.
No.
przodu.
<laughs> Dobra, okej.
Do odważnych świat należy.
Dobrze, dobrze. Wczoraj kupiłam chyba dwa. Okej, dobra. 3, 2, 1, lecimy.
Leci! Oj, oj, oj.
Oj.